Słuchajcie, właśnie oglądam, gdzie główny policjant jakiś, nie wiem, nie pamiętam nazwiska, powiedział: nie ma litości, nie ma litości, wszyscy będą rozliczeni, kurwa, wszyscy będą rozliczeni. Czy tak powinien mówić ktoś na wysokim stanowisku, czy powiedzieć raczej inaczej? Ludzie, nie bądźcie tacy. Wszyscy, którzy źle wykonali, o, źle wykonali, <laughs> kurwa, zadanie, może byli nasłani nawet, ale wszyscy, którzy byli agresywni, poniosą po prostu odpowiednie konsekwencje. Zmieńmy język policji, którzy występują w telewizji, polityków, ludzi znaczących. Dlaczego wszyscy mówią, że mamy nadzieję? Nadzieja to matka głupich. Zacznijmy wierzyć. Zobaczcie, co się dzieje w Polsce. Coraz więcej dzieci ginie. Coraz więcej dzieci jest w depresji. Szkolnictwo pada. Wszystko się rozpierdala w Polsce. A przez kogo? Przez kogo? Przez tych uguli, którzy mają miliony. Nie patrzą na tych, co umierają na ulicy. Nic, zero szacunku. Zero. Zmieńmy podejście. Jeżeli między nami nie parada równości, to nie mówmy o, że pedaluchy jakieś. Wszyscy jesteśmy równi. Jeżeli ktoś mówi, że lubi w dupkę, to niech to sobie robi. Ja kocham kobiety. I mnie to nie obchodzi. Jeżeli oni sami mówią, że chcą być równi, są równi. Wszyscy jesteśmy równi. Dlaczego to wyciągamy? Dlaczego? O Boże! Zacznijcie, kurwa, myśleć.